Cześć! W tym filmiku pokażę Wam narzędzia, których używam do robienia mojej biżuterii z modeliny. A więc tak, jako pierwszy pilniczek. Służy mi on do wyrównywania różnych rzeczy, nadawania kształtów. Nożyk do cięcia. Nożyczki też czasem mi się przydają, na przykład czasem do wyrównywania czegoś, do cięcia na przykład czasem niektórych haczyków lub modeliny. Szczoteczka do zębów. Robię z niej taką fajną fakturę ciast, babeczek lub różnych innych rzeczy. Co jeszcze? Taki patyczek, zwykły patyczek do liczenia. Dzieci w szkole uczą się na nim liczyć. Robię z niego gofry. Taka łyżeczka do lodów, po lodach. Wygładzam nią silikon i robię z tego śmietankę. Na przykład na babeczkach, lodach, różnych takich. Igła służy mi do robienia też takich fajnych faktur, na przykład ciast. Szpilka do robienia też faktury ciast, jakichś tam dziurek. Klej. Coś w stylu kropelka, coś takiego. Służy mi do przyklejenia już ugotowanych, upieczonych rzeczy z modeliny, na przykład na sztyfty. Lakier do paznokci służy mi do lakierowania moich biżuterii, pierścionków, naszyjników. No, może też być do tego przeznaczony lakier Fimo, no ale ja mam na razie zwykły lakier do paznokci. Co dalej? Dalej tak, czasem używam nitki. Czasem się przydaje. Co dalej? Dalej mam taką skrzynię. Ja jeszcze jej nie pomalowałam, jeśli ani nie ozdobiłam. Jeśli macie jakiś pomysł, jak mogłabym ją ozdobić, to piszcie. Tutaj takie zapięcia. Używam i potrzebne mi są do robienia bransoletek, naszyjników. Baranki przydają się do kolczyków, żeby kolczyki nie spadały. Drut jubilerski. Tnę go tym narzędziem. Przydaje mi się do robienia zawieszek. Robię. No i do czego jeszcze? Myślę, że chyba tyle. Co dalej? Bigle. Znaczy, o, sztyfty, przepraszam. Tutaj są bigle.
Kółeczka przydają mi się do robienia, do złączania różnych rzeczy, do charmsów, takich mniejszych też. Wisiorek, taki łańcuch. Robię z niego łańcuszki, bransoletki, czasem kolczyki. Takie wstążki tutaj też mi się przydają. No to takie już ozdobne łańcuszki. No i tutaj takie bazy do pierścionków. Robię z nich oczywiście pierścionki. No i myślę, że jak na razie z takich rzeczy to tyle. O, jeszcze mam tutaj takie piórka. Robię z nich różne, są takie zwykłe piórka. Robię z nich różne naszyjniki, zawieszki. Bransoletek jeszcze nie robiłam, ani kolczyków, ale na pewno spróbuję. Co dalej? Modelina. Tutaj modelina Astra. To już trochę zużyta. A tutaj modelina Fimo. Fimo tutaj biała to jest zerówka, a tutaj jest siódemka. No i myślę, że z narzędzi to już tyle, chociaż jeszcze czasem używam takich sprayów. Tutaj złoty, srebrny, akurat świąteczne, bo kupowałam przed świętami. I chcę, żeby coś miało kolor złoty, to po prostu tym pryskam. No i tak. Jeśli chcecie zamówić u mnie biżuterię, bo oczywiście można, to piszcie na stronkę podaną w opisie Modelinka. Zapraszam też na bloga Modelinka Handmade. Zapraszam do dawania łapek w górę, do dawania subów. Naprawdę bardzo mi na tym zależy. Jeśli chcecie mieć unikalną biżuterię, jakiej nikt nie ma, no to oczywiście zapraszam do zamawiania. Jeśli chcecie, żebym nakręciła jakiś tutorial, zrobiła coś dla Was i Wam to pokazała, jak to robię, to oczywiście piszcie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.